Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w piątkowe popołudnie piątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No niesamowite, piąta dwadzieścia, piętnaście stopni ciepła, e, piątek, no i piąty. No, jak tu nie powiedzieć, przepiękny piątek piątunio, no niesamowity piątek piątunio, same piątki, prawda? No i dzisiaj taką następną piątkę sobie dzisiaj postawimy, według oczywiście e, stopni, które były w szkole, e, dawane przez nauczycieli, prawda? Czyli za moich czasów, wiadomo, e, były praktycznie stopnie od dwójki do piątki, tak? Dwójka była taka pała, jak to się mówiło. Potem była trójka, czyli dostateczny, czwórka to był dobry i piątka bardzo dobry, prawda? Uczeń wzorowy, można by powiedzieć, prawda? No i dzisiaj taką piątkę postawimy sobie e, odnośnie pewnej kwestii, którą sobie wyjaśnimy i obalimy właśnie te fałszywe głosy, takie pomówienia, takie właśnie fałszywe jakieś tutaj chodzą pogłoski odnośnie tego, że tak zwana bogini Asztarte, która jest wymieniona w Starym Testamencie, była to żona lub kompania, czyli towarzyszka Boga Jahwe, prawda? No oczywiście to są kłamstwa niesamowite i te kłamstwa w dzisiejszym nagraniu obalimy raz na zawsze. Na podstawie tutaj właśnie komentarzy, które pojawiły się pod moim nagraniem, które zrobiłem niedawno. Pod nagraniem, pod nagraniem Królowa Nieba zaczyna królować, prawda? Królowa Nieba zaczyna królować. No tutaj piosenka dla czcicieli królowej. Ręce zacieram, ręce zacieram, bo radość moja jest naprawdę przeogromna. Czyli tak, witam wszystkich serdecznie słuchaczy.
Skończona gra, znowu tym się spełnią sny. Stukaj, pukaj, skrzypną drzwi, konopny sznur.
Se na refren natrafić.
Kontroluj twarz, A tak już wie, królowa Kier nie myli się.
Królowa Kier nie myli się. Ok, przejdźmy teraz do komentarzy. Do komentarzy, które tutaj się pojawiły. Które się tutaj pojawiły. Tutaj Bogdan Ciecierski. No też błogosławię. Magdalena S. Przy okazji przeczytamy te komentarze. No i tutaj właśnie chodzi o Michała, który też komentuje na kanale Alberta. Protestantyzm to ignorancja. Tak naprawdę to nie wiem, czy Michał jest jakimś ateistą, czy, czy po prostu też jest, e, tak jak ja, nie należy do żadnej denominacji, czy być może należy do jakiejś wspólnoty protestanckiej, no nie wiem dokładnie, może sam w komentarzu napiszę, dlatego z góry tutaj dziękuję. No i przy okazji pozdrawiamy Michała, który napisał tak. Jestem, no jest ciekawy fragment Starego Testamentu, z którego wynika, że jednak Jahwe miał partnerkę Aszerę. Mm. No niesamowite, e, niesamowita kompozycja słów, tak? Czyli w Starym Testamencie jest fragment, z którego wynika, że jednak Jahwe miał partnerkę. No i ja napisałem, podaj ten fragment. No i Michał mi tutaj odpisuje, że chodzi o powtórzonego prawa trzydzieści trzy dwa. Rzekł Pan, przyszedł z Synaju i z Seiru, dla nich wzeszedł, zabłysnął z góry Paran, przybywa z Meriba po Kadesz, w prawicy ogień płonący. Chodzi o słowo Kadesz. W Biblii hebrajskiej Kodesz znaczy to świętość, jedno z imion Aszery, a Meriba to miliony. Kiedyś to tłumaczono przybywa z milionem świętych, ale obecnie się tego tak nie tłumaczy. Po odkryciach z Ugarit widać, że tam nie chodzi o miliony świętych, a że Bóg przybywa z milionem i z Aszerą, zwaną tu świętość. No nie, nie spotkałem się z takimi informacjami, no ale dobrze, tu pisze pewien komentator Bartes D. Michał, Aszera to było dawne pogańskie bóstwo kobiece, które stało w opozycji do Boga Jahwe. Bóg potępiał kult Królowej Nieba, tak jak pisze w księdze Jeremiasza.
Wywrócicie ołtarze, połamiecie ich stele, a szery ich ogniem spalicie, porąbiecie w kawałki posągi ich bogów. Zniweczycie ich imię na tym miejscu. Księga Powtórzonego Prawa dwanaście trzy. I wymyślili sobie Izraelici rzeczy przewrotne na przekór Panu Bogu swemu. Zbudowali sobie wyżyny we wszystkich swoich miejscowościach, od wieży strażniczej aż do miasta warownego. Ustawili sobie stele i aszery na każdym wyniosłym pagórku i pod każdym drzewem zielonym. I składali ofiary kadzielne tamże na wszystkich wyżynach. Podobnie jak ludy, które Pan usunął przed nimi. Spełniali czyny grzeszne, drażniąc Pana. Druga Księga Królewska. Ok, no i Michał pisze. Bartes D. Stary Testament ma kilka warstw redakcyjnych. Pierwotnie był politeistyczny, później mamy monolatrię, a na końcu monoteizm, więc kult Aszery był potępiony przez redaktorów biblijnych w czasie niewoli babilońskiej. Do tego czasu jak najbardziej Biblia mówiła o wielu bogach. No i Bartes D. pisze: Michał, nie zgodzę się z tym, ale poproszę o przykład. No i Michał mówi, a chociażby bajka Jotama. No ja sobie przesłuchałem na YouTubie ta bajka Jotama, tam no można by powiedzieć, co ma piernik do wiatraka, ale widzę tutaj już odpowiedzi żadnej Bartes nie dał. No więc <clears throat> tą odpowiedź udzielę ja. Przejdźmy sobie do Biblii. Stary Testament, proszę bardzo. Pierwsza Księga Królewska, jedenasty rozdział, w którym czytamy tak. Ku schyłkowi. Niewierność Salomona wobec Pana. Król Salomon pokochał też wiele kobiet obcej narodowości, <clears throat> a mianowicie córkę faraona, Moabitki, Amonitki, Edomitki, Sidonitki i Hitytki. Z narodów, co do których Pan nakazał Izraelitom: nie łączcie się z nimi i one niech nie łączą się z wami, bo na pewno zwrócą wasze serce ku swoim bogom. Jednak Salomon z miłości złączył się z nimi. Tak też miał siedemset żon, księżniczek i trzysta żon drugorzędnych. No kurde, jaki ogier. Buchaj z tego Salomona był. Jego żony uwiodły więc jego serce. Kiedy Salomon się zestarzał, żony zwróciły jego serce ku cudzym bogom. I wskutek tego serce jego nie pozostało tak szczere wobec Pana Boga jego, jak serce jego ojca Dawida. I teraz jest kluczowe.
słowo. Zaczął bowiem czcić Asztartę, boginię Sydończyków, oraz Milkoma, ohydę Amonitów. Gdyby Asztarte była towarzyszką lub żoną Boga Jahwe, to od dawna by czcił Salomon, e, już pomijając jego ojca, ale od dawna by czcił Salomon tą boginię. Jednakże w tym wersecie dowiadujemy się, że Salomon dopiero w tym momencie na starość zaczął bowiem czcić Asztartę, boginię Sydończyków. Także, no, prawda jest zawsze prosta. Ja wiem, że protestanci, pastorzy to zrobili z tego nagranie kazanie, które by trwało minimum godzinę czasu. No bo przecież <laughs> lukę w czasie by musieli wypełnić w niedzielę na kazaniu, prawda? Trzeba jakoś wiernych zabajerować, więc wiadomo, pastorzy by zrobili z tego nagrania co najmniej godzinę czasu, objechaliby dookoła różnymi innymi wersetami, żeby, tak jak powiedziałem, wypełnić czas kazania. Natomiast ja, tak jak widzicie, robię krótkie nagrania. Prawda jest prosta i można ją w ciągu paru minut po prostu wykazać, obnażając kłamstwa tych różnych y, szatańskich sługusów, którzy po prostu puszczają takie kłamliwe plotki. No to tyle w tym piątkowym, piątusiowym <laughs> dniu. Dziękuję wszystkim za waszą uwagę.